Oto nowa S-klasa i to jednocześnie bardzo trudny orzech do zgryzienia, bo już poprzednia S-klasa była fantastycznym samochodem i wywindowała poziom naprawdę, naprawdę bardzo wysoko. I no, de facto nie było do czego się w niej przyczepić. Jedyną rzeczą, którą Mercedes być może gdzieś tam zawalił, było później budowanie takich samych samochodów, czyli C-klasy, E-klasy, które wyglądały bardzo, bardzo podobnie do ówczesnej S-klasy. Trudno je było rozróżnić, więc to mógł być problem dla tych, którym akurat zależało na trochę większym indywidualizmie. A teraz po 7 latach coś trzeba było zrobić z tą S-klasą. No i coś zrobiono, a poza zrobieniem tego czegoś dodano tutaj mnóstwo, mnóstwo nowych technologii, które wywracają mózg na lewą stronę. No to teraz zobaczmy więc, co w trawie piszczy. Mercedes po raz pierwszy dramatycznie zmienił pilota do swoich samochodów i teraz on jest taki trochę bardziej błyszczący, łatwiej go znaleźć jak upadnie. Starszym ludziom troszeczkę będzie łatwiej go namierzyć. Ci z Was, którzy oglądali mój poprzedni film z Mercedesem CLA, pamiętają być może, jak narzekałem na to, że Mercedes wyposażył CLA tylko i wyłącznie w te sloty do ładowania pod tytułem USB-C. Ale teraz mamy raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8 slotów do ładowania. A tak mówiąc całkiem serio, to tutaj jest dokładnie ta sama historia. Tu są dwa USB-C, tam sobie można ładować telefon bezprzewodowo. Tu są kolejne dwa USB-C i tam z tyłu podejrzewam, że też jeszcze są jakieś pozostałe. A teraz uwaga, bo to auto potrafi skakać i to naprawdę nagle fizycznie się unieść o kilka centymetrów, kiedy wyczuje, że może mieć miejsce uderzenie z boku. Tak, aby wystawić się do ciosu z gardą, czyli z dolną częścią nadwozia, która jest mocniejsza. To jest część pneumatycznego zawieszenia o nazwie e-Active Body Control, które dodatkowo jeszcze skanuje sobie drogę przed autem kamerami, aby móc jeszcze lepiej i indywidualnie dostosowywać zawieszenie do nawierzchni. Jeśli zwykłe zawieszenie pneumatyczne klasy S to dla Was za mało, to proszę bardzo, oto jest rozwiązanie na jeszcze wyższy poziom komfortu. Ta nowa klasa S jest trochę większa niż poprzednia i ma 5 metrów i 18 cm długości, podczas kiedy poprzednia miała 5 metrów i 12 cm długości. Ten nowy ma 1,95 m szerokości, poprzedni 1,90 m szerokości. Bajerem jest to, że można sobie wysiąść z auta i kazać mu pojechać i gdzieś zaparkować. I ono to zrobi. Ale zrobi to tylko na specjalnym parkingu ze specjalną, nową infrastrukturą, więc pewnie jeszcze chwilę potrwa, zanim będzie można z tego korzystać na co dzień. No ale bajer jest niezły. Mamy tu wszystkie cztery koła skrętne. Te tylne koła się mogą skręcać w jedną albo w drugą stronę i skręcają się nawet o 10 stopni w niektórych S-klasach. Te 10 stopni to jest najwięcej ze wszystkich produkcyjnych samochodów i naprawdę bardzo mocno to wpływa na sposób, w jaki samochód się porusza. Mercedes twierdzi, że zmniejsza to obszar, który jest potrzebny na to, żeby zawrócić o 2 metry. I teraz ta S-klasa jest w stanie zawrócić na takim samym, dokładnie tym samym obszarze, co klasa A, czyli najmniejszy Mercedes. <laughs> To jest kurde dobre. Tak to wygląda podczas niskich prędkości. Z kolei podczas wysokich prędkości tylne koła skręcają się w tym samym kierunku, co przednie koła, tak żeby dać samochodowi więcej stabilności. Finalnie wygląda to jak taki jakiś wielki mechaniczny pająk, któremu się wyginają nogi we wszystkie strony. Przednie światła mogą tu być w postaci LEDów cyfrowych i to nie jest żart, tylko tłumaczenie nazwy, która oznacza, że mogą tu być trzy główne jednostki LEDowe i każdy reflektor ma wtedy ponad milion luster. Te lampy mogą wyświetlać symbole świetlne na drodze, na jezdni. Mogą mrugać i oznaczać pieszych na drodze albo pokazywać snopem światła, jak się powinniśmy ustawiać na pasie, kiedy jest na przykład zwężenie podczas jakichś tam robót drogowych. Ale to nie koniec, bo do tego światła wyświetlą nam znak ostrzegający o tym, że mijamy znak stop, że światło przed nami zmieniło się na czerwone, albo że pakujemy się ze złej strony w ulicę jednokierunkową. I to jest taka drobna sugestia, że starsi milionerzy potrzebują dziś sporo pomocy na drogach. Finalnie auto komunikuje się z nami, wyświetlając nam informacje na drodze. I do tego wycina snop światła, który mógłby oślepiać innych kierowców, kiedy uruchamiane są długie światła. Oczywiście są uruchamiane automatycznie. To jest fantastyczne rozwiązanie, naprawdę warte każdych pieniędzy. A we wnętrzu wita nas ciepło albo nieco chłodniej, tak jak teraz, na niebiesko oświetlenie nastrojowe LED. To oświetlenie reaguje też na to, co ja chcę zrobić samochodem. Mianowicie na przykład podniesienie temperatury czy zwiększenie temperatury skutkuje tym, że Mercedes wysyła po mojej stronie, bo to sobie zmienia temperaturę, takie czerwone impulsy dookoła. Jeżeli chcę schłodzić samochód, tą swoją stronę, to wysyła niebieskie impulsy. Ale to nie jest jedyny sposób, w jaki światła wewnątrz samochodu nas wspomagają, bo wspomagają nas również wtedy i wspierają wtedy lampkę na zewnątrz w lusterku, która ostrzega o pojazdach zbliżających się z lewej albo z prawej strony z tyłu. I teraz, jeżeli taka sytuacja ma miejsce, a ja mimo wszystko próbuję zmienić pas tam, gdzie jedzie ten pojazd, to wtedy światła po tej stronie, po której ten pojazd jedzie i na którą ja chcę się wpakować, też będą mi się świeciły, błyskały na czerwono. Te światła LEDowe wewnątrz samochodu to nie są takie zwykłe paski LEDowe, które sobie można kupić, przykleić i się ma. To są w zasadzie jakieś wyświetlacze, dlatego że one zmieniają kolor, mogą zmieniać kolor w różnych miejscach. I zwykły jeden pasek LEDowy ma jeden kolor. Nie ma w tym momencie powszechnie takiej technologii, która pozwala zmieniać różne diody w różny sposób, kolor tych diod. A tutaj to jest. W każdym razie to jest zupełnie coś innego i zupełnie coś nowego. Nie ma tego w innych samochodach Mercedesa. We wnętrzu sporo się dzieje, ale uczucia są naprawdę, naprawdę bardzo dobre i to szczególnie dzięki tym nowym fotelom. Nie jestem tylko pewien, czy mogę powiedzieć, że wnętrze jest eleganckie. To jest bardzo daleko idąca digitalizacja. Wyświetlacze cyfrowe są wszędzie i być może dla niektórych z nas to jest nawet trochę zbyt dużo. Tutaj zasiano pewną kontrowersję, ale zdecydowanie jest co podziwiać. Tutaj się czuje, że panuje luksus, jest naprawdę wyjątkowo komfortowo, więc jeżeli komfort to jest to, czego poszukujecie, to ten samochód jest dla Was i on spełni Wasze oczekiwania. Ten design z tyłu, między i za fotelami jest świetny, a w środku można mieć chłodzony schowek na drinki albo cokolwiek innego zechcecie sobie tam schować albo schłodzić. A teraz najlepszy wynalazek świata, oświetlenie pasa bezpieczeństwa. I to, co widzieliście, bardzo mocno przypomina mi jakiś taki luksusowy jacht, pomimo tego, że nigdy nie byłem na żadnym takim jachcie. Poza tym Mercedes daje nam dwa iPady. I to jest deal pod tytułem kup jedną S-klasę, a dostaniesz dwa iPady gratis.
No, kuszące. A tym bardziej, że ten główny iPad ma 12,8 cala i wyświetlacz OLED. Nie ma tu już miłego touchpada czy pokrętła, a zamiast tego jest czarny plastik na dole. Ja akurat być może wolę inne rozwiązanie niż ekrany dotykowe, no ale nie jest to zgodne z trendem. Fajną rzeczą jest to, że ten ekran reaguje na dotyk, czyli wiem, czy już nacisnąłem, czy jeszcze nie. Przyciski są też duże i to jest zdecydowany plus. A nie, przepraszam bardzo, mogą być dodatkowo dwa kolejne iPady, a nawet trzy! Z tyłu. Kupując to auto z dłuższym rozstawem osi, w pewnym momencie może nie być jak dosięgnąć do ekranu i wtedy, aby obsłużyć tego dużego iPada, korzysta się z tego małego iPada. A oto są podgrzewane albo chłodzone uchwyty na napoje. I to jest genialne i wcale tutaj nie przesadzam. To jest świetna sprawa w aucie. Doskonała, kiedy trzeba schłodzić przegrzewający się telefon. Chyba w zasadzie wszystkie przyciski przeniesiono na kierownicę, tak aby nie trzeba było się nimi dzielić z pasażerem. Ale jest ich około 1200 i tylko najlepsi programiści w Polsce póki co zdołali się nauczyć w pełni ich obsługi. W kierownicy zamontowano też touchpady, lewy do sterowania lewym iPadem i prawy do sterowania prawym. Plus przełączniki są też w pewnym zakresie dotykowe. Można tutaj korzystać z tak zwanej rozszerzonej rzeczywistości. Polega na tym, że dzięki przedniej kamerze samochód wie, co jest przed nim, widzi to. Wyświetla mi to na głównym wyświetlaczu wraz ze strzałkami, gdzie powinienem jechać, też innymi jakimiś znakami. No to jest odlot. Tylko ta kamera wystaje jak taki glut z nosa. <laughs> Fuj! A stąd dyskretnie może nas obserwować słoik. Ale nie byle jaki słoik z konserwą, tylko słoik z zapachem, który auto może rozpylać we wnętrzu, aby zamaskować inne, potencjalnie gorsze zapachy. A teraz kolejna niespodzianka. Wersja S500 ma teraz silnik 6-cylindrowy i 3 litry pojemności. W ogóle większość silników ma 6 cylindrów, a żeby mieć wersję V8, to trzeba kupić wersję nazwaną teraz S580. No ale jest V8, więc wszystko gra. Nowa wersja systemu MBUX została dopasowana do nowego ekranu, do tego dużego ekranu. I chyba jedyną rzeczą, którą chcę Wam o nim powiedzieć, to jest to, że ten system ma teraz 16 giga RAMu. Komunikację ułatwia możliwość rozmawiania z panią, która pięknym mercedesowskim głosem odpowiada na komendę Hey Mercedes. Pani jest do tego stopnia inteligentna, że jest w stanie powiedzieć, a właściwie do tego stopnia ma rozwinięte zmysły, że jest w stanie powiedzieć, czy stwierdzić, która osoba w samochodzie wydaje jej komendę na przykład podniesienia, czy w ogóle zmiany temperatury i zmienia temperaturę, czy może zmienić temperaturę tylko dla tej jednej osoby. Kolejna sprawa jest taka, że ta pani, ta uprzejma pani ma swoje ślepia o tutaj i patrzy mi w oczy przez cały czas. I dzięki temu między innymi wie, czy ustawiając lusterko chcę ustawić lewe, czy patrzę w prawo i chcę ustawić prawe lusterko. I teraz bez wybierania strony, nie wybrałem tu nic. Po prostu zacząłem się bawić joystickiem prawo, lewo, żeby ustawić lusterko. Pani sama wiedziała, które lusterko regulować. I to jest już naprawdę totalny odlot. <laughs> Ale to jest fajne, to jest przydatne. Na ekranach można sobie ustawić kilka różnych szat graficznych. Wtedy zmieniają się kolory i sposoby wyświetlania tych wszystkich informacji. To dotyczy też wyświetlacza przeziernego, czyli tego na szybie. Ale jest jeszcze jedna rzecz, bo obok komunikacji głosowej jest też komunikacja machana.
I komunikacja machana polega na tym, że ja wykonując pewne gesty, daję systemowi do zrozumienia, co konkretnie chcę zrobić. Czyli na przykład mogę sobie otworzyć szyberdach, wykonując taki ruch tutaj. Autonomiczna jazda zawiera na przykład system utrzymywania na pasie ruchu, system ostrzegający o pojazdach w martwym polu, czy system, który wykrywa pojazdy nadjeżdżające z boków podczas wycofywania. I ta S-klasa może też do pewnego stopnia sama jeździć i zmieniać pasy. Ale najfajniejsze jest moim zdaniem cały czas zatrzymywanie i ruszanie w korku, no bo wtedy naprawdę można uniknąć zdenerwowania i daje to dużo, dużo więcej komfortu. Teraz do S-klasy można sobie zamówić dwie przednie poduszki powietrzne. Tyle, że to przednie poduszki powietrzne dla pasażerów tylnych siedzeń. I to jest pierwsze takie rozwiązanie na świecie. Można to sobie zamówić w S-klasie z dłuższym rozstawem osi. Warto też wspomnieć, że są tutaj normalne, zwykłe kurtyny powietrzne, też dla pasażerów z tyłu, to jest standard. Ale co ciekawe, to są tutaj też boczne poduszki powietrzne dla tylnych pasażerów. A to nie jest standard, to jest właściwie bardzo, bardzo rzadkie obecnie w samochodach. A tutaj w S-klasie to jest, także dobra robota. System audio ma cudownie wyglądające osłony głośników i nie zawodzi. Mercedes twierdzi, że ten nowy design klasy S jest czysty. No i on rzeczywiście jest czysty. Ja bym też powiedział, że być może on jest nawet trochę mniej ekscytujący niż poprzednia S-klasa. No pytanie, czy S-klasa ma być w pełni tak ekscytująca. Inna rzecz jest taka, że z tyłu coś się rzeczywiście wydarzyło i przyjeżdżając na miejsce, ja nie byłem tak do końca przekonany, bo widziałem ten samochód tylko na zdjęciach wcześniej. Nie byłem do końca przekonany, czy ten wygląd, szczególnie tego tyłu, do mnie przemówi. Mówiąc szczerze, nie za bardzo mi się to podobało. Natomiast co Wam mogę powiedzieć, to to, że on na żywo rzeczywiście wygląda o wiele lepiej niż na zdjęciach. Także to jest zdecydowanie, to jest bardzo dobra wiadomość. No i z tym czarnym kolorem to jest w ogóle pakiet AMG w tym samochodzie. 20-calowe felgi, całkiem sporo chromu. Moim zdaniem ta konfiguracja wygląda naprawdę, naprawdę fajnie i szykownie. Także kamień spadł mi z serca. To teraz Wy dajcie mi znać w komentarzach, jak oceniacie wygląd tej nowej S-klasy. Te klamki, które same się wysuwają, to jest naprawdę fajny bajer. Można te klamki wysunąć, odblokowując auto pilotem albo podchodząc do niego, mając pilota przy sobie, kiedy on jest zablokowany. Wtedy te klamki automatycznie się wysuną. Albo można je sobie przycisnąć i one wtedy wyjeżdżają. A do tego samodomykające się drzwi. Można mieć system kamer 360 stopni dookoła samochodu i bawić się nim zamiast grania w gry komputerowe. Ale zauważyłem tu ciekawą rzecz, mianowicie ten mój statyw, który tutaj stoi z tyłu, i jestem przekonany, że w realnym życiu, czyli na zewnątrz, ten mój statyw nie wychodzi z tyłka S-klasy. No, jest to przedziwna sprawa. Tutaj z tyłu jest wybornie z elektrycznie sterowanymi fotelami, z podgrzewaniem. Proszę bardzo.
Z wentylacją jednocześnie z podgrzewaniem, z regulacją przedniego fotela, proszę bardzo. Mam władzę. Zresztą drugi fotel za kierowcą ma takie same. A nie, przepraszam, nie może. <laughs> Tak. <laughs> Akurat fotela kierowcy nie można przestawiać z poziomu tylnych foteli. Myślę, że to raczej jest dobre rozwiązanie. Tak, to tutaj troszeczkę za daleko poszedłem. <laughs> Wyświetlacz na przedniej szybie jest też kosmiczny, bo jest wielki i bardzo wyraźny. Można sobie tu zmieniać jego ustawienia i zmiana motywu też na niego wpływa, no ale to są nudy. Co całkiem rozwala system, to to, że na przykład podczas deszczowej pogody albo kiedy jest mgła, to ten wyświetlacz oznacza nam podświetleniem auto, które jedzie przed nami na szybie, tak żeby łatwiej było nam za nim jechać. I w tym momencie ja się czuję mały. Te wszystkie rzeczy sprawiają, że ja nabieram przekonania, że ten samochód jest najbardziej zaawansowanym technologicznie samochodem. Naprawdę to jest takie... Otwiera oczy. Regulacja foteli znajduje się tutaj na drzwiach i trzeba się do niej przyzwyczaić, bo ona... To nie jest tak, że te przyciski się przesuwają, ruszają, jest tu jakieś kliknięcie, nie ma czegoś takiego. To jest de facto taki niby dotykowy przycisk, który wymaga trochę naciśnięcia, trochę presji, nazwijmy to, trochę nacisku, o może w ten sposób. Rzecz polega na tym, że no, trzeba się do tego przyzwyczaić, a część ustawień znajduje się tutaj, czyli trzeba wejść sobie do głównego menu, w zakres komfortu i teraz można sobie ustawić podparcie lędźwiowe, które w ogóle jest no, kosmiczne, no, sami zobaczcie. No. <laughs> I reaguje mega, mega, mega szybko. To jest coś, czego nigdy w życiu w żadnym samochodzie nie widziałem. Czyli reagowanie no w zasadzie w czasie rzeczywistym. Jak ja to zmieniam, to od razu czuję, jak on się tam ustawia. Tu nie ma jakiegoś pompowania, czegoś czekania, aż silniczek swoje zrobi. Nie ma czegoś takiego. Jest po prostu bum, strzał i jest zrobione. Bum, boczki, no już zrobione. To jest niesamowite, to naprawdę robi wrażenie tutaj. No i wszystkie cztery fotele są regulowane elektrycznie. Jest wentylacja, jest masaż z 10 różnymi trybami do wyboru. Oczywiście podgrzewanie też jest. Jeszcze jedna rzecz, o której muszę wspomnieć, jest taka, że można mieć tutaj masaż pośladków, który właśnie sobie zamówiłem i który się właśnie odbywa. Jest błogi. Można tu mieć też podgrzewaną kierownicę, która się bardzo przydaje, plus można sobie rozpuścić łokcie. Dlatego, że może tu być podgrzewana ta centralna konsola, znaczy ten centralny, środkowy podłokietnik i te boczne podłokietniki w drzwiach. Fotele są naprawdę dobre, naprawdę przyjemnie się tutaj siedzi. Zakres regulacji jest bardzo szeroki, także to się zdecydowanie tutaj udało. Teraz mój ulubiony test, test klapy bagażnika elektrycznie podnoszonej, więc bum, nóżka, rączki mam tutaj, nic nie robiłem. Poza machnięciem nogą, voila, działa. I teraz ja wiem, że on działa, bo już 15 razy tu wkładałem i wyjmowałem różne rzeczy i działał w 100%. Za każdym razem, jak się podchodzi na środku i macha się nogą w jakikolwiek taki no, zrozumiały w miarę sposób, no to on za każdym razem działa. To jest pierwsze auto, które w 100% jest w stanie wykryć ten gest. Naprawdę to jest klasa S. A jak mi się nie chce machać nogą albo już nie muszę, to mogę sobie nacisnąć przycisk i bum. O nie! A teraz test osłony przeciwsłonecznej. Tu już wiem, że to trzeba strzelić, tak jak w CLA. I czy się wysunie?
No nie wysuwa się. Ale już się dowiedziałem i to któryś z Was mi elegancko podpowiedział, że można sobie zamówić podwójny wizjer. Jedną osłonę sobie można tutaj umieścić, druga może wyjechać. Natomiast nadal nie wiem, czy ta druga, która może wyjechać na szybę boczną, czy ją można wyciągnąć, więc wysunąć. Jeżeli ktoś z Was to wie, to będę wdzięczny za informację. Doskonała wiadomość jest taka, że są tutaj uchwyty. I ma taki uchwyt każdy z pasażerów. To jest zdecydowanie zaliczone nawet na siódemkę. Z tego ekskluzywnego miejsca dziękuję moim kolegom z salonu Mercedesa MB Motors w Piasecznie za użyczenie mi tego chromowego klucza do ekskluzywności. Więc jeśli chcecie podotykać, zobaczyć, obejrzeć, pogadać z tym samochodem, <laughs> to jest dobre miejsce. Jest ich teraz do wyboru, do koloru tutaj pod Warszawą w Piasecznie w MB Motors. A link wraz z adresem tego salonu znajdziecie w opisie do filmu. Ja bardzo dziękuję za użyczenie mi tego auta, bo inaczej bym tego filmu nie mógł nagrać, bo nie miałbym o czym. Ten wyświetlacz 3D, no to jest jakiś kosmos, no sprawia, że wymiotować mi się chce. Jest niesamowity. Jego sposób działania to też jest innowacja, czegoś takiego nigdy wcześniej nie było. Finalnie ta nowa S-klasa jest bardzo luksusowa, bardzo wygodna i czuć, że to jest naprawdę najwyższa klasa. Technologia jest kosmiczna i robi naprawdę ogromne wrażenie. Wnętrze wywraca mózg na lewą stronę i kwestie wyglądu, kwestie designu pozostawiam już Wam, bo to jest bardzo indywidualna sprawa i każdy powinien sam ocenić. Po samochodzie widać, że to jest ekskluzywne auto i czuć tutaj bogactwo. <laughs> A o to tutaj też chodzi. Więc dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.